Tutaj odnoszę się też do insulinooporności. Tutaj niektórzy mówią, że to jeszcze nie jest cukrzyca. Według mnie to już jest cukrzyca. Więc już jeżeli ktoś ma insulinooporność, powinno się reagować, bo dla mnie to jest najzwyczajniej w świecie cukrzyca. Czym ona w ogóle jest? Nie? No bo tutaj może kilka, kilka takich słów na temat tego, czym jest tak naprawdę cukrzyca w taki sposób energetyczny, żeby zrozumieć, co tam się dzieje. I cukrzyca oznacza dosłownie, że jesteś do bani, jeżeli chodzi o przekształcanie powietrza, czyli około tych trzynastu kilogramów powietrza dziennie, które, które wdychamy, i wszystkich spożytych kalorii w przetwarzaniu na elektrony. Na tym to wszystko polega, czyli zbieramy powietrze, które mamy, zbieramy kalorie z jedzenia, które mamy i to wszystko powinno być przetworzone na elektrony, które zasilają nasze procesy myślowe, procesy biochemiczne, wewnętrznego krytyka, co sobie tylko wymyślicie. To wszystko jest zasilane elektronami. I teraz, jeżeli mamy problem z przetworzeniem tej energii, czyli z przetworzeniem powietrza i jedzenia w, w energię, będziemy cały czas zmęczeni. Czyli to jest taka duża wada, jeżeli chodzi o cukrzycę. No tu dużo chyba mówić nie trzeba, że nie jest fajnie, jeżeli nie ma się dużo energii. I taka pierwsza rzecz, e, która wtedy pada, to jest system regulacji emocjonalnej. E, czyli dosłownie mówiąc, stajemy się dupkami dla innych ludzi, e, ponieważ nie kontrolujemy swojego poziomu cukru. I teraz tutaj się odniosę, e, wiadomo, jeżeli jesteśmy dupkami dla innych, dla innych osób, no to te inne osoby też będą dla nas dupkami, więc życie staje się coraz cięższe. Tutaj tak oczywiście z lekkim przymrużeniem oka.